Witam Was bardzo serdecznie, tym razem w ten nietypowy sposób. Zazwyczaj spotykamy się tutaj o 10:30 na Eucharystii. Dziś chciałbym chociaż w taki sposób, za pomocą internetu, przekazać Wam słowo, które dzisiaj jest czytane w wszystkich kościołach świata i spróbować to słowo razem z Wami wyjaśnić i zrozumieć. Najpierw posłuchajmy samego słowa. Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przechodząc ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia. Uczniowie jego zadali mu pytanie: Rabbi, kto zgrzeszył, że się urodził niewidomy, on czy jego rodzice? Jezus odpowiedział: ani on nie zgrzeszył, ani rodzice jego, ale stało się tak, aby się na nim objawiły sprawy Boże. Trzeba nam pełnić dzieła tego, który mnie posłał, dopóki jest dzień. Nadchodzi noc, kiedy nikt nie będzie mógł działać. Jak długo jestem na świecie, jestem światłością świata. To powiedziawszy, splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny i nałożył je na oczy niewidomego i rzekł do niego: idź, obmyj się w sadzawce Siloam, co się tłumaczy posłany. On więc odszedł i obmył się i wrócił widząc. A sąsiedzi i ci, którzy przedtem widywali go, jak żebrał, mówili: czyż to nie jest ten, który siedzi i żebrze? Jedni twierdzili: tak, to jest ten, a inni przeczyli: nie, jest tylko do tamtego podobny. On zaś mówił: to ja jestem. Zaprowadzili więc tego człowieka niedawno jeszcze niewidomego do faryzeuszów. A tego dnia, w którym Jezus uczynił błoto i otworzył mu oczy, był szabat. I znów faryzeusze pytali go o to, w jaki sposób przejrzał. Powiedział do nich: położył mi błoto na oczy, obmyłem się i widzę. Niektórzy spośród faryzeuszów rzekli: człowiek ten nie jest od Boga, bo nie zachowuje szabatu. Inni powiedzieli: ale w jaki sposób człowiek grzeszny może czynić takie znaki? I powstał wśród nich rozłam. Ponownie więc zwrócili się do niewidomego: a ty co o nim mówisz, jako że ci otworzył oczy? Odpowiedział: to prorok. Rzekli mu w odpowiedzi: cały urodziłeś się w grzechach, a nas pouczasz? I wyrzucili go precz.
Jezus, usłyszawszy, że wyrzucili go precz i spotkawszy go, rzekł do niego: Czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? On odpowiedział: A któż to jest, Panie, abym w niego uwierzył? Rzekł do niego Jezus: Jestem nim ja, którego widzisz i który do ciebie mówi. On zaś odpowiedział: Wierzę, Panie, i oddał mu pokłon. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Słuchajcie, długa Ewangelia i wcale nie jest trudna. Wcale nie jest trudna, wcale nie jest taka skomplikowana, jakby nam się mogło wydawać. Jest to historia pewnego człowieka, który od zawsze, od dziecka był niewidomy, któremu Pan Bóg przywrócił wzrok, a ci, którzy nie chcieli uwierzyć w Jezusa Chrystusa, myśleli, że On oszukuje, że On kombinuje, że to jest jakiś inny człowiek. To jest ta historia, którą dzisiaj otrzymujemy. Ta historia jest prosta. Chciałbym zatrzymać się bardziej na tym pierwszym zdaniu, które jest najważniejsze i myślę dla nas dzisiaj i w tą sytuację, którą przeżywamy. To pytanie, które zadają apostołowie, widząc tego niewidomego, mówią do Jezusa: kto zgrzeszył? Czy on? Czyli znaczy, że jakiś grzech spowodował, że on jest dzisiaj niewidomy, czy może zgrzeszyli jego rodzice już dużo wcześniej, Pan Bóg w ten sposób chciał ich ukarać i dał im niewidomego syna. To jest takie myślenie bardzo często ludzi, że jak coś złego się dzieje, to na pewno tą karę zesłał Bóg, żeby pokazać nam, że zrobiliśmy coś złego. A Chrystus mówi zupełnie inaczej, że ani on nie zgrzeszył, ani jego rodzice, ale to wszystko stało się po coś. Czyli Pan Bóg chce nas nauczyć, że owszem, na świecie dzieją się złe rzeczy, w naszym życiu też będą się działy złe rzeczy, ale możemy poprzez te złe rzeczy zobaczyć dobro, które może się stać. Żeby tyle nie mówić, żeby nie być gołosłownym, słuchajcie, bardzo prosta historyjka. Historyjka o nieszczęściu. Za chwilę będziemy świadkami wypadku, któremu ulegnie brat Jan i zobaczymy, jak w takiej trudnej sytuacji możemy sobie poradzić. O właśnie. To był brat Jan, a to jest gong. To jest gong, który nie powinien tutaj stać. Ten gong powinien być tam, tam powinni dzwonić ministranci, a nagle w jakiś niespodziewany sposób ten gong znalazł się na drodze brata Jana, który nieświadomy, szczęśliwy przechodził sobie przez kościół. Co się dzieje? Po takim wypadku brat Jan jest uziemiony na przynajmniej 3 tygodnie. Ma prawą rękę złamaną, ma stłuczone kolano Nie będzie gry w piłkę, nie będzie wyjścia z kolegami na dwór, o szkole już nie ma co mówić. Słuchajcie, najgorsza rzecz, nawet ciężko mu będzie grać w różne gry, które uwielbia, bo prawą ręką nic nie zrobi. Co w takiej sytuacji może zrobić brat Jan? Scenariusze są dwa. Pierwsza rzecz, i chyba najbardziej popularna również w naszym życiu, i tych najmłodszych, i tych trochę starszych, to jest marudzenie, narzekanie, to jest złość i uwaga, szukanie winnego. Szukanie, kto sprawił, że ja dzisiaj cierpię. Kto sprawił, że ten gong tutaj stoi. I teraz brat Jan może przez całe 3 tygodnie swojego leczenia siedzieć w domu, narzekać, marudzić i zastanawiać się, kto sprawił, że dzisiaj jest w takiej sytuacji. Że może ten gong zostawił tutaj ojciec Czesław, który rano był na mszy świętej o godzinie 7, zostawił, zapomniał i poszedł. A może ten gong zostawił sam proboszcz, bo pomyślał, że to jest bardzo dobre miejsce dla gongu, bo tak sobie wymarzył, bo tak po prostu chciał, a że jest proboszczem, to może postawić gong gdzie chce. A może ten gong zostawili ministranci. Tak jest, na pewno zostawili ministranci, bo to są bałaganiarze i nigdy nie odkładają swoich rzeczy na przeznaczone miejsce. I brat Jan 3 tygodnie mógłby tak narzekać, tak marudzić, szukać winnych. Po 3 tygodniach rehabilitacji, słuchajcie, nic dobrego w tym czasie by się nie zdarzyło. Ale jest również wariant drugi. Brat Jan nie zastanawia się już, kto postawił ten gong, po prostu ten gong tutaj stał. Nie zastanawia się, jak to się stało. Wie, że ma nogę stłuczoną, wie, że ma rękę w gipsie, wie, że jest cały obolały, ale myśli sobie teraz, jak wykorzystać dobrze 3 tygodnie w domu. Co może? Może sobie więcej porozmawiać z rodzicami albo z rodzeństwem, no bo jak zazwyczaj był w szkole, na treningu, a potem z kolegami, to nigdy jakoś okazji na rozmowę nie było. Może w tym czasie sobie nawet poczytać. O, czytanie to jest taka rzecz, która ma przyszłość. Nie cierpimy, ale nawet jak weźmiemy małego gościa, który idealnie pasuje do naszego wieku, nawet jak zaczniemy czytać dowcipy tam, które są z tyłu i kawały, zawsze to, co czytamy, będzie nam pomagać.
Może również ten czas brat Jan spędzić na modlitwie. O, to jest dobra rzecz. Trochę mniej teraz chodzi do kościoła albo w ogóle nie chodzi do kościoła, więc w tym czasie, czy to sam, czy to z rodziną, może się trochę pomodlić. I pacierz wieczorny, i poranny, i gdzieś wspólny różaniec, czy nawet słuchanie mszy świętej za pomocą radia. Może również, no bo przecież nie można cały czas czytać, nie można cały czas się modlić, może również się pouczyć. Wydawałoby mu się, że 3 tygodnie to będą wakacje, ale to jest dobry czas na przykład, żeby sobie poćwiczyć angielski.
I, am, you, are, he, she, it is.
No, jak widzimy, na razie ten angielski no nie idzie mu najlepiej. Tutaj nasza najlepsza pani anglistka Sylwia 3+ by mu dała, ale słuchajcie, to jest dopiero pierwszy dzień jego leczenia. To jest pierwszy dzień jego kwarantanny. Myślę sobie, że brat Jan za 3 tygodnie, jak tak będzie gorliwie ćwiczył, jak będzie miał taki entuzjazm jak teraz, sytuacja za 3 tygodnie będzie zupełnie inna. Czyli słuchamy teraz. Podsumowanie, słuchajcie. Apostołowie jako ludzie szukają wyjaśnienia w gniewie Bożym, w karze Bożej, że na pewno ten człowiek był niewidomy, bo Bóg go chciał za coś ukarać. Albo jego, albo rodziców. W każdej złej sytuacji my też możemy szukać, kto jest winny, kolega z klasy, sąsiad, albo rodzice, albo rodzeństwo. I słuchajcie, nic dobrego z tego nie wychodzi. Z tego tylko jesteśmy w jeszcze gorszym stanie niż ten wypadkowy. Ale możemy ten czas wykorzystać właśnie na to, żeby odpocząć trochę, na to, żeby pobyć z bliskimi. Możemy dobrze wykorzystać tą sytuację, żeby później pamiętać to, co jest dobre, a nie tylko to, co złe. Oczywiście szukanie sprawiedliwości jest ważne. Warto tego bałaganiarza, który kiedyś zostawił tutaj ten gong, znaleźć, powiedzieć mu, żeby takich rzeczy nie robić, ale ostatecznie pamiętamy, że tym, który jest najbardziej sprawiedliwy, to jest Pan Bóg. Kiedyś przyjdzie taki moment, że my wszyscy staniemy przed Panem Bogiem i trzeba będzie zdać sprawę z tego, co tutaj na ziemi się stało. Ale my nie musimy szukać, prywatnymi detektywami nie jesteśmy, policjantami też nie jesteśmy. Po co to robić? Po co zmarnować życie na szukanie tego, który jest winny? Można się cieszyć, można rekonwalescencję przeżywać tak, jak to robi brat Jan. Tyle, słuchajcie, na dziś, tyle z tego słowa. Pamiętajmy, nie ma takiej sytuacji, w której byśmy nie mogli znaleźć coś dobrego, coś wyjątkowego i żebyśmy się czegoś nowego nie nauczyli. Amen.